O tym, że członkowie spółdzielni będą mogli skorzystać z zajęć w obiekcie przy ulicy Zielonej, zapowiadał prezes Tomasiak. Zanim jednak o dofinansowaniu, sprawdźmy, z czego będziemy mogli skorzystać na siłowni.
Mhm.
piątego listopada wielkie otwarcie siłowni. Już Pan wie, kto i co będzie mógł tutaj ćwiczyć. Proszę podzielić się tą wiedzą z naszymi widzami.
Witam, dzień dobry. No, żałuję, że nie możemy się spotkać osobiście, że przez telefon rozmawiamy. Ale tak pokrótce odpowiadając na pytanie. Oczywiście wiem, kto będzie prowadził zajęcia, to fakt, natomiast oferta cały czas jest w opracowaniu. Staramy się gdzieś tam rozeznać na rynku lokalnym, czego konkretnie potencjalni ćwiczący oczekują. Natomiast dość dużo sygnałów odbieramy odnośnie zajęć dla dzieciaków. A podejrzewam, że wynika to z tego, że jakby sam też doświadczam tego, że dzieci ciężko jest trenować, mając małe dzieci. O, w ten sposób. I teraz chcemy w taki sposób ofertę skonstruować, żeby można było dzieci u nas na zajęciach zostawić i samemu w tym samym budynku będąc trenować po prostu we własnym zakresie lub na innych zajęciach.
Mhm.
Co do jakby dalszej grupy, czyli osób, które będą w, w powiedzmy wieku przedemerytalnym, nazwijmy to w ten sposób, mamy dość sporo zaplanowane odnośnie zdrowego kręgosłupa czy, czy zajęć pilates. Zresztą ta oferta będzie gdzieś tam w trakcie się zmieniać, bo my nastawiamy się na to, żeby słuchać ludzi. Jeżeli będą jakieś oczekiwania i to zainteresowanie będzie w konkretnym kierunku, to będziemy się dostosowywać na bieżąco. To oczywiście reakcja nie może być z dnia na dzień, ale, ale na pewno to w kwestii tygodni jest do zrobienia.
Mhm, mhm. Ćwiczenia na siłowni czy też fitness to rozszyfrowaliśmy zarówno my, jak i widzowie. A proszę e, wytłumaczyć, czym jest masaż klasyczny, limfatyczny i bańka chińska kręgosłupa.
No cóż, tutaj można byłoby książkę napisać na ten temat, więc myślę, że najlepszą odpowiedzią byłoby, gdybym do telefonu przekazał osobę, która będzie takie masaże wykonywać, bo będzie to prawdopodobnie dwóch masażystów, właściwie kobieta i mężczyzna. Myślę, że to jest najlepsza, najlepsze rozwiązanie. Umówmy się w ten sposób, że może też dla widzów będzie, że my będziemy to publikować, bo mm, opisać tego jednym zdaniem się nie da.
Mhm.
Natomiast masaż ma mieć ogólnie charakter albo leczniczy, albo rehabilitacyjny, albo po prostu relaksacyjny i jakby mm, konkretną ofertę pod to skonstruujemy, bo pracujemy nad tym jeszcze z osobami, które będą e, te masaże wykonywać.
Mhm.
E, I tu bym postawił na razie może nie kropkę, a przecinek, bo do tego tematu myślę, że wrócimy.
Dobrze. A na czym będzie polegała rehabilitacja manualna?
Manualna, właśnie. Najprościej ujmując, jest to rehabilitacja, która będzie prowadzona bez, bez udziału maszyn, z aktywnym uczestnictwem osoby ćwiczącej. Zasadniczo będzie to poparte najpierw wywiadem z taką osobą, bo myślę, że najlepszym rozwiązaniem będzie rozmowa. Zawsze przed pierwszym spotkaniem z osobą, która ma jakieś problemy do rozwiązania. No, w takim wstępem jest wywiad, który opisuje Jakie są problemy, to po pierwsze, z czego one wynikają, jaki był proces leczenia, czy w ogóle był, bo niestety, ale do mnie docierają takie informacje, że wiele osób po różnego rodzaju kontuzjach, i tu nie mówię o kontuzjach sportowych, tylko o takich kontuzjach codziennych, tak, chociażby skręcenie, złamanie i tak dalej, poza w cudzysłowie takim, taką potocznym, że tak powiem, nazewnictwem, nogą czy ręką w gipsie, nic więcej z tym nie robili. I tutaj pojawiają się jakieś ograniczenia ruchomości, więc najlepszym rozwiązaniem będzie właśnie praca manualna, o której pani powiedziała.
Mhm.
Natomiast przyczyn i powodów rehabilitacji może być dużo więcej, więc to nie jest powiedziane, że rehabilitacja nie będzie opierała się o treningi na, na maszynach, bo przemyślany trening, on może mieć również funkcję usprawniającą, rehabilitacyjną, również z udziałem maszyn czy jakichś niewielkich ciężarów, gum oporowych, taśm oporowych. No, możliwości jest tak dużo, że to też można było potem rozmawiać całą godzinę, ale też najlepiej by było, jakby się o tym wypowiedział rehabilitant. Jakby ja z, jestem trenerem, natomiast nie prowadzę osobiście rehabilitacji, robią to moi koledzy.
Mhm. E, nasi widzowie proszą o informację, czy kiedy przyjdą na siłownię, e, zaopiekują się nimi specjaliści?
Tu pytanie jest postawione troszkę zbyt ogólnie. Jeżeli chodzi o rehabilitantów czy, czy masaże, no to, to trzeba będzie umówić. Powiedzmy, że będzie jakiś grafik dostępny, będzie można przyjść, zadzwonić. Metod rezerwacji będzie wiele i myślę, że dla każdego będzie coś, coś do zrobienia, bo będą też rezerwacje online czy przez aplikację mobilną na, na telefonach. No i te tradycyjne, o których powiedziałem.
Mhm.
I tutaj zawsze rezerwacja. Natomiast jeżeli chodzi o takie, taki wstęp, może wejście, że tak powiem, w świat, w świat klubu fitness czy siłowni, no to tak, planujemy mieć trenerów na dyżurze. Nawet nie planujemy, a będziemy mieć trenerów na dyżurze.
Mhm.
I tutaj będą też, po pierwsze, jeżeli chodzi o zajęcia grupowe, to będą zajęcia grupowe dla osób początkujących. Gdzieś tam spróbujemy takie zbudować. One będą o różnych godzinach, także to też będziemy dostosowywać się na bieżąco. A i tam wspólnie w grupie będą te treningi wykonywane od początku. Będziemy jakby badać na pierwszych, drugich zajęciach, jakie są możliwości grupy i będziemy te zajęcia do tego poziomu dostosowywać. Druga opcja jest taka, że ktoś przyjdzie, chciałby potrenować pewnie w przyszłości sam, ale e, potrzebuje jakiegoś wsparcia, powiedzmy takiego ukierunkowania. E, pokazać jak maszynę, jak, wykona, jak wygląda prawidłowa praca na danej maszynie, projekcja ruchu i tak dalej. No to mamy e, zaplanowane trener, takie godziny dyżurów trenerskich. One będą podane do publicznej wiadomości, więc będzie można przyjść i w ramach karnetu bezpłatnie pytania zadać, czy, czy, czy właśnie z trenerem taką siłownię przejść.
Te dyżury będą stałe, więc będzie można każdorazowo takie pytanie zadać. Oczywiście, jeżeli trenerów na dyżurze będzie jeden czy dwóch, to nie są w stanie naraz obsłużyć kilkunastu osób, no chyba że powiedzmy, że pytania są zbliżone, no ale będziemy starać się reagować na bieżąco tak, żeby te zapotrzebowania spełnić. Konkludując, tak, będą osoby, które w ten świat będą wprowadzać, szczególnie tych, którzy jeszcze styczności z, z tematem siłowni nie mieli, albo mieli bardzo dawno.
Mhm. Mhm. E, jeszcze pytanie od seniorów. Czy jeżeli znajdzie się grupa takich osób, przewiduje Pan tak zwane godziny dla seniorów?
Zakładam, że chodzi o to, że lokal będzie dostępny wyłącznie dla seniorów, tak?
Tak.
Jeżeli generalnie nie zakładałem takiej możliwości, z uwagi na to, że przestrzeń w lokalu jest tak duża, kubatura jest tak duża, bo tam są... Mm, kiedyś któryś z ministrów zażartował, że w siłowniach są zbyt niskie sufity. Tutaj tego problemu nie ma, bo są bardzo wysokie, <laughs> ale już zupełnie poważnie. Raczej możemy wydzielić jakąś strefę konkretną. Miałoby tam na przykład miejsce w części typowo fitnessowej, gdzie mogą być prowadzone zajęcia grupowe przeznaczone wyłącznie dla grupy seniorów, prawda? Czyli na przykład zakładamy sobie jakąś grupę wiekową, która w danej godzinie czy w danych godzinach trenuje pod okiem instruktora grupowo. Natomiast pod do, kątem dostępu do obiektu wyłącznie w takim charakterze ogólnym, czyli na siłowni przez osoby w konkretnej grupie wiekowej nie planuję. Natomiast tutaj trzeba zaznaczyć, że to powiem z doświadczenia, są takie godziny w, w życiu, że tak powiem, doby w, w obiektach fitnessowych, gdzie one są po prostu puste. Zakładam, że grupa tutaj seniorów, o której pani wspomniała, no to są osoby raczej już, które nie, nie, nie są czynne zawodowo, tak?
Mhm.
Co mogą się spełniać w innej, w innej materii. Tutaj jestem przekonany, że w godzinach między na przykład nawet siódmą a dziewiątą, czy od dziewiątej w górę do piętnastej naprawdę będzie taka wolna przestrzeń, z której będą mogli korzystać bez, że tak powiem, kłopotów.
Mhm.
Nie, nie potrafię znaleźć słowa teraz.
Mhm, mhm. E, Kolejne pytanie od osób, które pracują długo w trakcie tygodnia i mogą ćwiczyć e, późnym wieczorem lub e, w weekend. W jakich godzinach będzie można skorzystać e, z siłowni i czy w, e, także w niedzielę?
A to jest bardzo dobre pytanie.
Mhm.
Myślę, że właściwie postawione nawet, bo badając lokalny rynek w Lubartowie, ja sam byłem zaszokowany, bo nie spodziewałem się, że, że, że mogą być w ogóle kluby zamknięte w niedzielę. No i nie znalazłem nic sensownego otwartego w niedzielę właśnie. Natomiast u nas założenie jest takie, że otworzymy się pierwsi i zamkniemy się ostatni. Czyli będziemy otwarci prawdopodobnie, to jeszcze nie jest doprecyzowane dokładnie, ale od godziny siódmej. Myślę, że na pewno do dwudziestej drugiej, możliwa jest dwudziesta trzecia, zobaczymy, jaka jest potrzeba lokalna. Na pewno, tak jak powiedziałem, będziemy zawsze reagować na bieżąco. Ja się nie zamykam na konkretne rozwiązania. Więc jeżeli, nie wiem, będzie grupa i funkcjonariusze kończą często pracę o takiej porze, są grupy zawodowe w danych firmach, które kończą o dwudziestej drugiej. Jeżeli będą potrzebowali do dwudziestej trzeciej i będzie dla kogo, no to my to otworzymy.
Co do weekendów i soboty, i niedzielę. I to w takich godzinach, żeby każdy mógł zajrzeć. I ten, kto ma obowiązki sobotnie, i ten, który ich nie ma, czyli w godzinach rannych czy popołudniowych. I również w weekendy, przynajmniej w soboty, są zaplanowane jakieś zajęcia grupowe, także myślę, że z korzyścią dla wszystkich.
Od najbliższego poniedziałku ruszają zapisy na dopłaty do karnetów, co mają zrobić chętni do skorzystania z tego, o czym mówił trener Kasperkowicz. Z tym pytaniem zwracamy się do prezesa Jacka Tomasiaka. Od najbliższego poniedziałku będzie się można zapisać na dopłaty do karnetów. Co należy zrobić?
Tak, będzie się można zapisać na dopłaty do karnetów. Muszę otworzyć sobie, bo mi wykasiła się tutaj ściągawka w telefonie, mianowicie to, z czego będzie można skorzystać. Natomiast co trzeba zrobić? W związku z tym, że mamy cały czas pandemii, widzimy, co się dzieje w województwie lubelskim, jest gorąca prośba, żeby do spółdzielni mieszkaniowej nie przychodzić. Należy zadzwonić pod telefon główny na sekretariat. Tu prosiłbym osobę, która będzie montowała dzisiejszy materiał, aby wyświeciła numer telefonu, tak żeby każdy miał czas sobie zapisać na sekretariat. I na sekretariacie należy zgłosić się jako osobę chętną do tego, że będę chciał skorzystać. I załóżmy, że dzwoni Jacek Tomasiak, bo to chyba najlepiej na przykładzie, jak podam. I dzwoni Jacek Tomasiak i mówi: dzień dobry, szanowna pani sekretarko, w związku z tym, że spółdzielnia mieszkaniowa mimo wszystkich złośliwych uwag nie wycofała się z pomysłu dofinansowania nam ćwiczeń na siłowni, chciałem się zapisać na siłowni. I teraz tak, no to sekretarka, mam nadzieję, że już w chwili, kiedy przeczytam, na co będzie można się zapisać, każdy będzie już miał sprecyzowany pogląd, a więc będzie się można zapisać albo na siłownię już razem z sauną i tutaj szacowany koszt to jest sto siedem złotych, albo na siłownię z fitnessem i z sauną to jest sto dwadzieścia siedem złotych. Jednorazowe wejście do klubu, czyli skorzystanie z którejś z tych atrakcji, które tam są, to dwadzieścia złotych. Klasyczny masaż kręgosłupa, limfatyczny, bańka chińska, to za dwadzieścia pięć minut planowane jest pięćdziesiąt złotych lub za pięćdziesiąt minut dziewięćdziesiąt pięć złotych. No i rehabilitacja manualna y, będzie od dziewięćdziesięciu, y, będzie dziewięćdziesiąt pięć złotych za około pięćdziesiąt minut. No i teraz Tomasiak patrzy na to wszystko i mówi tak, hmm, to ja będę chciał skorzystać z siłowni i z sauny, no bo chcę poćwiczyć na tym, czyli tu jest sto siedem złotych, tak? Tak jest przynajmniej szacowane, to nie wiem, jakie finalne będą ceny, no ale ja opieram się na szacunkach, na tych informacjach, które otrzymałem, podejrzewam, że one nie będą odbiegały od tego, co tutaj mam. No i teraz, mm, no to sekretarka mówi, dobrze, to zapisuję pana na siłownię. W takim wypadku yy, przekazuję te dane do naszych poszczególnych wydziałów i te wydziały sprawdzają, czy jest zadłużenie na czynszu, czy ta osoba faktycznie jeszcze mieszka w zasobach spółdzielni mieszkaniowej, jest członkiem spółdzielni mieszkaniowej. No i jeżeli wszystko się sprawdza, to później również, tydzień później, Bo przez przyszły tydzień dokonujemy zapisów, a po pierwszego listopada, czyli drugiego listopada i trzeciego listopada do skrzynek trafią y, odpowiednie karnety, które będą podstawą do tego, żeby przyjść na siłownię i tutaj, żeby już y, podmiot, który będzie to prowadził, bo my tego już prowadzić nie będziemy, żeby mógł sobie odznaczyć, że to jest osoba ze spółdzielni, która przyszła z karnetem. My również listy przekażemy, więc nie będzie takiej sytuacji, że od początku trzeba będzie opowiadać, a ja chcę na to, a ja chcę na tamto, a ja chcę na siamto. No i y, y, mamy sytuację taką, że jest to wyjaśnione. No ale y, jest również siłownia, fitness i sauna, to podejrzewam, że tutaj bardziej panie będą zainteresowane tym. sto dwadzieścia siedem złotych. Czy to oznacza, że będzie jakieś ograniczenie? Nie, tutaj również pięćdziesiąt procent dofinansowania. No ale jeżeli ktoś za, dla przykładu będzie chciał zrobić sobie wejść pięć indywidualnych w miesiącu i wziąć karnety po dwadzieścia złotych, no to jeżeli będzie się mieścił w tych stu złotych, stu trzydziestu złotych, to będzie również w pięćdziesięciu procentach to dofinansowane. Tylko jedna ważna rzecz. Nie można robić takiej oto operacji, że Tomasiak zapisuje się na siłownię, a pójdzie za chwilę i będzie z dziewczynami ćwiczył fitness. Nie. Jeżeli się zapisujemy na coś konkretnego, to na to konkretną rzecz potem musimy uczęszczać, bo my też przekazujemy takie informacje. Dlaczego o tym mówię? Bo jeżeli zaczniemy robić zupełnie coś odmiennego, no to przecież ani podmiot prowadzący kogoś takiego nie wyrzuci z tej siłowni, tylko nie róbmy sobie sami dodatkowych problemów. Jeżeli się na to zdecydujmy, to bądźmy zdecydowani, po miesiącu będzie można zrezygnować. No najlepiej, jeżeli ktoś nie jest zdecydowany, to niech skorzysta najpierw z tych karnetów dwudziestozłotowych, jednorazowych wejść, niech przyjdzie, niech obejrzy, a później jak już się zdecyduje na coś konkretnego, no to wtedy przecież to nie ucieka. To nie jest tak, że nie będzie można skorzystać. No i również tak samo jest przy masażu kręgosłupa na przykład. No tutaj z tego, co mam podane, no to najprawdopodobniej będzie to pięćdziesiąt złotych, dwadzieścia pięć minut. No więc będzie można się zapisać z tą dopłatą na dwa takie masaże. No ale jeżeli ktoś będzie chciał skorzystać z nich więcej, no to wówczas będzie mógł skorzystać z normalnego cennika. Yy, Co jeszcze? Bo może odniosę się również do tych pytań, które zadają mieszkańcy. A jeżeli ja po miesiącu będę chciał zrezygnować z jednej rzeczy i yy, korzystać z innej, będzie to możliwe, tylko trzeba będzie po prostu yy, uprzedzić tutaj na, już na siłowni bezpośrednio podmiot, który to prowadzi, że ta osoba będzie za miesiąc, to już nie będzie chciała korzystać z siłowni i z, z siłowni i z sauny, a będzie chciała korzystać wyłącznie z masażu. Także to też będzie możliwe do zmiany, nie ma tutaj żadnych problemów. Jeszcze jedna rzecz. Jeżeli pani, jeżeli pan Tomasiak No ma karnet na stałe wykupiony, miał to dofinansowanie, no to nam też nie zależy na tym, żeby ogrzewać powietrze. No i pan Tomasiak mówi tak, w tym tygodniu mam sesję, nie mogę przyjść na siłownię, ale czy w takim wypadku będzie mogła mnie zastąpić żona? W takich wypadkach również trzeba nas uprzedzić na etapie już przyszłotygodniowym, że tutaj ten karnet co prawda bierze jedna osoba, ale być może z tego karnetu będą korzystały dwie. My również to odznaczymy, że będzie przychodził albo pan Jacek Tomasiak, albo być może pani Sylwia Tomasiak, w zależności od tego, które z nich będzie mogło przyjść, no też żeby nie marnować ani pieniędzy, ani czasu, jeżeli chodzi o to przedsięwzięcie.
A czy każdy dostanie dopłatę na wszystko?
Tak, każdy, kto mieszka w spółdzielni mieszkaniowej, niestety no, wiemy, że na etapie weryfikacji budżetu obywatelskiego wyrzucono z głosowania projekty, które mogły umożliwić to wszystkim mieszkańcom Lubartowa, ale dla nich też mam dobrą wiadomość. Jako radny złożyłem wnioski do budżetu w regulaminowym terminie i złożyłem wniosek o to, żeby to, co zostało nieuczciwie w mojej opinii i niesprawiedliwie i wbrew prawu usunięte z możliwości jako mm, nie dano możliwości na to głosowanie, żeby pan burmistrz umieścił to w budżecie i żeby tego typu rzeczy się nie działy, jak się działy przy budżecie obywatelskim, więc no, ja wykonałem swoją czynność, mam nadzieję, że burmistrz również to umieści w budżecie i będą wszyscy mieszkańcy mogli skorzystać z tychże karnetów, na tych dopłat. Natomiast na tą chwilę to jest przeznaczone wyłącznie dla członków spółdzielni mieszkaniowej i osób, które zamieszkują z tymi osobami w danym domu. Natomiast czy to oznacza, że jeżeli mieszka nasz pięć osób, to wszystkie pięć można, może się zapisać od razu? No nie. Zrobimy to w ten sposób, że podobnie jak ze wszystkimi pozostałymi przedsięwzięciami. Yy, załóżmy, że chce się zapisać pan Jacek Tomasiak, pani Sylwia Tomasiak, Filip ich syn i Natalia ich córka. No to niestety, no my najpierw musimy oszacować, jakie będzie zainteresowanie, bo mamy trzy tysiące karnetów, trzysta około miesięcznie karnetów, yy, do których możemy dopłacić. No i teraz, jeżeli okaże się, że jest chętnych trzysta osób i trzysta karnetów wydajemy, no to tutaj już pani Sylwia nie będzie mogła być wzięta jako druga osoba z danego mieszkania. Natomiast jeżeli okaże się, że tych karnetów jest mniej, a wiem, jak trudno mm, ludzi wyciągnąć z domów niestety, żeby poćwiczyli, no to wówczas tak, owszem, jeżeli okaże się, że to zainteresowanie, a będziemy wiedzieli do przyszłego tygodnia tak naprawdę do piątku, do, Kiedy będą trwały zapisy, już będziemy wiedzieli, jaka, jakie jest zainteresowanie. Więc jeżeli okaże się, że zapisało się sto pięćdziesiąt osób, to dobrze wiemy, że pulę mamy trzysta, czyli wydzwaniamy i dlatego proszę od razu powiedzieć tak. Ja, Jacek Tomasiak, ja rozumiem, że na tą chwilę to wygląda tak, ale ja chciałbym, żeby na listę rezerwową wpisać moją żonę. Wpisać jeszcze mojego syna i moją córkę. I wtedy my, jeżeli okaże się, że zapisało się sto pięćdziesiąt osób, zadzwonimy i powiemy, że można panią Sylwię albo któraś yy, kolejna osoba. Jeżeli okaże się, że zapisało się sto, no to robią nam się jeszcze dwie dodatkowe osoby, czyli no pani Sylwia i Filip. No nie wyobrażam sobie, żeby, żebym córkę zostawił, zostawił samą w domu, wtedy zapłaciłbym za nią już normalną, e, normalny karnet i ona przyszłaby zapewne z nami. A no ale pokazuje to, żeby zobrazować nam przykład, bo te pytania, jest zainteresowanie olbrzymie, dlatego też jeszcze jedna prośba, żeby nie czekać na ostatnią chwilę, żebyśmy poniedziałek, wtorek, środa dzwonili do spółdzielni mieszkaniowej, żebyśmy szybko mogli te listy stworzyć i żeby nie było problemów z yy, no, w drugiego listopada, trzeciego listopada dostarczeniem tych karnetów do mieszkań naszych członków spółdzielni mieszkaniowej.
Tutaj pan już wspomniał, że ilość karnetów jest ograniczona. Mamy trzysta karnetów.
Tak, jest ograniczona. To w sumie mamy trzy tysiące karnetów na cały rok. Yy, Jeżeli będzie olbrzymie zainteresowanie, jeżeli okaże się, że nawet pierwsza osoba z danego mieszkańca, mieszkania nie może z tego skorzystać, bo załóżmy trzysta jest zapisów na pierwszy miesiąc, no to my uruchomimy pulę dodatkową, no bo chcemy, żeby mm, jak najwięcej osób skorzystało. Natomiast wiemy mm, że i mierzymy siły na zamiary. Wiemy, jak to wygląda. Wiemy, że to się wszystko, może w pierwszym miesiącu będzie bałagan, bo będzie bałagan, bo sami widzimy, że mamy mnóstwo różnego rodzaju ofert, yy, więc ten bałagan na pewno będzie dosyć duży. Natomiast po pierwszym miesiącu to się ustabilizuje i w kolejnych miesiącach już myślę, że ci, którzy będą stałymi klientami, będą chcieli ćwiczyć, będą chcieli z tego korzystać, to się ustabilizuje i będziemy mieli normalny cykl yy, rozliczeniowy, ale co ważna również jest uwaga tutaj, żeby uzbroić się w delikatną cierpliwość i żeby się nie zniechęcać, że żona na przykład na początku jeszcze nie może, chociaż ona może przyjść, bo można normalnie wykupić również karnet, no ale żeby się nie zniechęcać w taki oto sposób, że coś tam, że, że na pewno my jesteśmy takimi sportowcami, że będziemy chodzić, a tutaj okazało się, że karnetów zabrakło. W kolejnych miesiącach to się unormuje, ustabilizuje. My również jako zarząd będziemy przy akceptacji oczywiście Rady Nadzorczej interweniowali w tej sprawie, więc jeżeli trzeba, trzeba będzie wykupić karnetów, dopłat do karnetów nie trzysta, a czterysta, to na pewno to uczynimy, ale pokaże nam to dopiero pierwszy miesiąc, jak duże jest zainteresowanie.
Od piątego listopada rusza siłownia na ulicy Zielonej i miejmy nadzieję, że już wiosną zobaczymy pierwsze efekty treningów i po Lubartowie będą przechadzać się mężczyźni z sylwetką Arnolda Schwarzeneggera czy kobiety wysportowane jak bohaterki Słonecznego Patrolu. A na poważnie warto, aby każdy z nas zmusił się do odrobiny wysiłku, wszak chodzi o nasze zdrowie. Dla kanału S Bartosz Giza.